Pod- Rozpocznij tworzenie. Tak.
Crik, no, cyrec, kra, cztery, fo. To są między Johnny w nocy jako admin, dziewięćdziesiąt dzień nocy w lesie, ale mam admina. Jest wiele, wiele o tym film. Jak to zrobić? Yy, robimy tak. Wpisujemy sobie, no ogólnie Ro-, Roblox. Klikamy uruchom jako
Uruchom jako administrator. No dobra. Uruchomimy jako administrator. Wchodzimy jako administrator. Uruchom jako administrator. Uruchomiłem. Tak, uruchom. I klikam.
administrator. Klikamy tak. Więc my już się widzimy w grze. Więc dobrze, jak widzicie, coś tutaj się dzieje. Już dołączyłem do dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy. Więc dobrze, dołączyliśmy do dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie. I nie udało mi się to za pierwszym razem, ani za drugim, a dopiero za piątym. Więc y, jak wam się za pierwszym razem nie uda, to y, spróbujcie jeszcze maksymalnie do dziesięciu. A jeżeli nie, to oznacza, że coś jest nie tak. Ale dobrze, żeby pokazać jeszcze, że gdzie jest admin kanał, ja klikam tą kreskę dziwną. Klikam przykładowo tutaj graczy. Jest ustawiony przykładowo na wszystkich. Jedyną osobą na tym serwerze jestem ja jakby.
Mami, pomożesz się sam, bo ja się nie nauczę.
Więc klikamy sobie lataj
Kurwa, to się nie rozumiem. Jakaś demokracja, jakaś tam Ateny, jakaś Grecja.
i klikamy to. No po prostu ruszamy się, klikamy strzałki, spację, nie wiem co chcecie.
Nie rozpojmuję tego.
Dobra.
Ja sobie bierze do Europy.
Wyłazimy. I do pieca.
I do przedszkola. Będziesz do konsoli. No to ja wyłączę konsolę, jakbyś chciał to.
Dobra.
Do spoczynku, jakbyś chciał.
Mhm. Do spoczynku.
I wyłączę telewizję, tylko konsoli.
Okej.
Ty, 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 co to za dzień tygodnia?
Co?
Co to za dzień tygodnia?
Wtorek.
Y.
A to ci powiem, że jak będzie lato, to będziemy sobie to coś pierwsze to są dwie bramki.
A który? E, szósty. Trzech Króli jest.
No bramki można kupić tylko takie duże.
No tak, jakie w szkole.
No, nie no, takie jak mają takie duże, nie takie duże, nie? Ale takie większe jakieś kamienie.
Korki, bo od Mikołaja mi się też nie mieści.
No.
Babcia, my znaliśmy bramki kiedyś.
Takie wielkie bramki się wciska.
No takie jakby o tyle.
O, takie, żeby stanąć przy bramce, nie?
No trochę większe.
No.
Nie jak tutaj takie małe.
No. Bramki znowu są składać, nie rozpierdalać na żadne tydzień, tylko zostawić to na lato, żeby kurde było, nie?
No ja mówię, jeszcze chcę korki.
Nawet krzesła sobie się kupi, zanim przyjadą, to będzie już.
No, no.
Ja, ja wolę
Jeszcze bratu się rozłożyli.
No. No to bymy.
I byśmy sobie
Tylko może ta grać mówi, nie?
Ja sobie
buty sobie kupić.
No.
To są nazywa.
Krem do... na opalanie.
No.
Żeby się nie opalił w następnym odcinku.
No.
Ja mówię, a ty krem.
No bo krem też będzie na to, żeby tak się nie spalić skóry.
No tak, bo to
Ale ja mówię, a ty mi mówisz, i jeszcze krem z filtrem, no i się boi właśnie.
A ja mam coś zacząć.
Właśnie ja miałam taki pomysł, że sobie pofarbuję włosy na lato.
No jaki kolor?
Jak ja widziałem.
Na biało jakieś, ale lekko bardzo. Tak, żeby nie było tak widać.
Aha. Ale to nie poszło lekko. To już teraz ten Mikołaj już miał.
Żebyś mocno, żeby tak było.
Ale
Nie na łyso.
Mikołaj nie był łysy. To ma trzy takie...
w życiu nie.
Ja miałem łysy tu u góry.
No tak, ale tak będzie się odcinek, to nie chcę na łyso.
A nagle...
Nie, no będę miał na długich włosach, nie?
No.
Nikola ma długie włosy właśnie pofarbował.
Dobrze?
No
No i ma nadal.
Nic nie mówimy w szkole?
Nie, ale fajnie sobie pofarbował na brązowo.
Ale no pani to może, to jest dorosła.
Bo jeszcze tak fajnie jakiś kupić e, piłkarski strój, na przykład F C Barcelona.
A nas... Ej, właśnie, spodenki.
Ja, bo piłkarze mają takie bandaże.
Spodenki to pamiętam, to się ze szkoły.
Jeszcze te rękawice
Ja tylko
No.
takie widzowie.
mówię, ty możesz brać tego Realu Madryt.
Żeby sobie nic...
No.
Ty se możesz brać Real Madryt, bo ja
Nie chce mi się na co mi koszulka jest, no tu ile mogę.
Na co to koszulki, Ada?
A pamiętam, że jak kiedyś mieliśmy to, to, to.
To szkoda pieniędzy na to.
Polskie koszulki te, Polski, mieliśmy polskie.
To jakieś dwieście złotych czy sto złotych jedna koszulka kosztuje, to nie złotych
Ale taka nieprawdziwa.
A to nie są prawdziwe, to są podobne.
No właśnie to nie
Bo on to poza to to pojechał, to wygląda.
Babcia, babcia, ja się właśnie w lato, jak wróciłem, jest bramka. To ja się zastanawiam, czy my będziemy mieć jedną bramkę tu przy tej grusze i tam przy siatce, ale ja się boję, że ta piłka tam gdzieś nam wyleci.
No teraz gorąco, to to nie będzie.
No, ale piłką
Jest to moja ulubiona lalka. I tak leży obok.
Ale
Ja na
to nie jest lalka.
No leży.
Nie.
To jest ta lalka, ona miała różową, no i tak
Nie.
Tam wszystko było.
No, dobrze.
Nie jest lalka.
To są sprawne. To są sprawne.
Ja może bardzo nie gubię, bo ja włożyłem telefon. Ja razem z
Nie
Nie bój się.
No ona tego swojego.
Ma też swój, ona pisała różowy.
Nie, tego drugiego.
Bo to jest bardzo tego.
Pies to coś zobaczę, porozmawiam. Ja skończę, ja kończę. Ja tylko filmiku i tak nie będę wstawiał. Z drugą nie.